No chodźcie, chodźcie, chodźcie. Wszystko się zaczęło od tej ma ma małej pszczółki. Właśnie ją znalazłam. Zaadoptowałam tutaj zapaleniem płuc. Ona chorowała. Strasznie chorowała. Później się okazało, że ona była w ciąży. Przyjeżdżaliśmy tu z moim obecnym partnerem dokarmiać koty. I to bardzo często, prawie codziennie. Często tu nocowaliśmy. I ona tak błąkała się tutaj przez wiele tygodni. Nie wiem, czy nawet nie przez wiele miesięcy. I po prostu ja mówię, Zbyszek, mówię, coś trzeba zrobić z tym pieskiem, bo przecież nikt się tu nim nie interesuje. I żeśmy tam talerzyki zaczęli podstawiać i ona zaczęła do nas przychodzić. No a teraz po prostu potrzebuję pomocy, żeby mi ktoś pomógł, bo po prostu taka sytuacja życiowa mi się wydarzyła, że, że ona nie daje rady sobie już. No. Potrzebuję pomocy.
Ma pani y, w tym momencie cztery suczki?
Cztery suczki i sześć kotków.
Tak.
Kotki są wysterylizowane, wykastrowany kocurek, a suczki nie. Suczki nie są i też są trochę nieodży-, znaczy nieodżywione, są niedożywione.
To jest Zosia, tu jest Kropka, tu jest Sonia,
To jest Kropka, to jest Sonia, a to jest Czarna. Daj łapę.
a to jest Czarna.
I tej pomocy tak naprawdę pani potrzebuje yy, dla swoich zwierząt.
I potrzebuję, tak, bardzo, tak. Żeby ktoś mi pomógł po prostu. Bo zwierzęta mnie kochają, a ja ich. Oj, one chodzą na spacery ze mną, chude są, bo po prostu zaniedbałam. One są świetne, ja mam dobry z nimi kontakt. Chodźcie, dzieci. Chodźcie, maleństwo. I one się uwielbiają. Kaczka też.
Super.
Ojej, co wy żeście tu dostały? Jakie, no, jakie wartościowe jedzenie. Tak, moje dzieciaki, tak.